W pierwszym kwartale 2023 roku odnotowano znaczne spowolnienie zainteresowania powierzchni magazynowych w Polsce. Niektóre regiony odnotowały spadek zainteresowania umowami najmu nawet do 25%. Wyjątkiem jest tutaj rejon Wrocławia i okolic, gdzie podpisano umowy najmu w ilości dwukrotnie większej w porównaniu do pierwszego kwartału 2022 roku. W pierwszym kwartale 2023 roku zostało dostarczonych bardzo dużo nowej powierzchni na rynek. Spowodowało to wzrost powierzchni dostępnej na rynku. Wskaźnik pustostanów jest na poziomie około 7%, dzięki czemu możemy przewidywać, że najemcy śmielej będą myśleć o swojej ekspansji. Aktualna sytuacja na świecie, gospodarcza i polityczna, powoduje u najemców obawy o stabilność swoich biznesów. Dlatego też proszą oni o skrócenie okresu umów najmu albo o to, aby te nowe umowy były podpisywane na krótszy okres. Dodatkowo właściciele obiektów przewidują, że wzrost kosztów materiałów budowlanych oraz wzrost kosztów gruntu spowoduje, że czynsze rynkowe będą rosły dużo szybciej niż czynsze indeksowane inflacją. Dlatego też są skłonni do tego, aby podpisywać te umowy na krótszy okres niż 5-10 lat, co pozwoli im renegocjować nowe warunki umowy po okresie powiedzmy 3 lat.